Miło widzieć was. Powtórzmy jeszcze raz. Rządzimy my. Czas wiary wali zły.
Jak my mamy tu zagrać, żeby je zagłuszyć?
Chociaż chcecie wiatr, musicie Melodia mieszka we mnie. O, nie musi wcale tłum dopingować mnie. Ja czegoś poza sławą tak naprawdę chcę. Jedno pragnienie mam, żeby zaśpiewać wam, bo właśnie ta muzyka prosto wnika w serce me. Smutki na wolności zew. Zawołaj go, niech powie mnie. Gdy muzyka w sercu gra, gdy ją czuję ja, więc chwyć ją dziś, niech trwa.
Zatem Rainbooms chcą zrobić z tego najprawdziwszą bitwę zespołów? To niech tak będzie.
Teraz każdy wie dobrze o tym, że już najwyższy czas, by pokonać w końcu was.
Liptonek, potrzebujemy cię.
Nie uda ci się złamać mnie. Nie wydrzesz tego, co w swym sercu mam. Być z przyjaciółmi stale chcę, a popularność niepotrzebna nam. Musicie dzielnie znieść muzyki naszej treść, co z siłą bomby może wszystko wokół znieść. Przyjaźni naszej blask osłabił mocno was, powtórzmy jeszcze raz. Niech muzyka w sercach gra, bo wielką siłę w sobie ma. Razem gramy i nie damy przybyć nocy za dnia. Niesie się dzwon, ta piosenka z wszystkich stron o przyjaźni wszystkim głosi jej ton, jej ton. Niech muzyka w sercach gra, bo wielką siłę w sobie ma. Razem gramy i nie damy przybyć nocy za dnia. Niesie się jak ciszy dzwon, ta piosenka z wszystkich stron o przyjaźni wszystkim głosi jej ton, jej ton, jej ton.
Dajcie teraz znak, że nas podziwiacie, krzyczcie głośno tak.
Słuchaj, Eggman, ty wylatujesz, bo my chcemy przyjąć kogoś innego. A nie. Mhm. My z Mońkiem i z Liptonkiem chcemy cię wziąć do naszej drużyny. Zgadzasz się? Będziesz mógł z nami grać. Tylko będziemy musieli tobie zmienić trochę wygląd i będziesz idealny, tylko będziemy musieli z ciebie robota zrobić na jeża. No okej. Wchodzę w to. No. To mam nadzieję, że będzie super. Ja też mam nadzieję. Tails, przestań latać. Jeże górą. Jeże górą. Pojawi się odcinek, gdzie przemieniamy Metal Sonika w jeża. Tylko będzie miał inną nazwę.